Uwaga.
Pipi, kręci się impreza całą noc. Team, team, moi ludzie ze mną cały rok.
Purpur hej Mandziu, jak humorek na nowy rok?
Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź.
3 złote.
Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Pipi, kręci się impreza całą noc. Team, team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
Hej siema, jak tam Sylwestra? 3 złote.
Nowy rok, dziś wypełniamy całą salę. Nowy rok, lecimy znowu wszyscy w balet. Nowy rok, leci shot, teraz ręce w górę. Nowy rok, wszyscy szok, mamy miniaturę.
Robert byłem z wami swoje
Ależ ten znowu ziomek nawalony.
To był fajny tekst.
Ona kręci dupą, a ja patrzę na balony.
2021.
Kręci mi się w głowie, a tu znowu dream leci.
Bratki 3 złote.
Nie wiem już, gdzie jestem, to Warszawa czy Szczecin. Wbijam się na dance floor, mała tańczy dance hall. Dawaj szybki dance hall.
Yeah, wow.
Już poczuła to flow, razem zrobimy show. Come on baby, get low.
Yeah, wow. Pipi, kręci się impreza całą noc.
Ankieta na czacie.
Team, team, moi ludzie ze mną cały rok.
Terroski siemka, nienawidzę oglądam streamami od roku na to chyba ogląd wiadomości na czacie Wajdonacji 2 złote.
Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Pipi, kręci się impreza całą noc.
Wielkie pozdro. 3 złote.
Team, team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
Z moimi ziomami na jachcie, z moimi ziomami na starcie. Melanż kręci się do rana, spadaj młoda, bo masz parcie.
Tapio życzę tobie miłego, żeby złoto subskrybuj 3 złote.
Z moimi ziomami pod palmą, z moimi ziomami na iPhone. Piszemy przez całą noc, że skarbie masz figurę fajną. Leci drop, wszyscy skok, znowu leci sos. Mówię stop, oni chodź, znowu leci shot. Leci drop, wszyscy skok, znowu leci sos. Skaczę w bok, baby chodź, znowu tracę wzrok.
Robert 0405 wyjazdem 50 zł i ja ci przekażę.
Pipi, kręci się impreza całą noc. Team, team, moi ludzie ze mną cały rok.
Mam nadzieję, że to przeczytasz, 20 zł.
Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Pipi, kręci się impreza całą noc. Team, team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
Moja własna opinia. Uważam, że to jest piosenka z gatunku jesteś na domówce, zaczyna się YouTube party, każdy puszcza jakąś piosenkę, do każdej piosenki każdy jamuje, leci jakieś masno i inne rzeczy, ktoś puści coś takiego pośród masno i nikt się nie skapnie, że to jest od Teamu X.
W porównaniu do poprzednich piosenek Teamu X nie ma tragedii, było nawet spoko. Było nawet spoko, było nawet okej. Jaka to jest taka typowa piosenka klubowa? To jest typowy klub, to jest typowy klub. Jak na typowy klub, czyli tym, czym miało być, jest okej. Jak dla mnie. No, moja opinia. Co nie? Nie znam się na muzyce, ale moja opinia. Już czytam wszystkie donaty, moi kochani, bo was popierdzieliło dzisiaj po prostu.